Cześć kochani, tu Natalia z Projektu X. Czasem nawet najbardziej radośni i otwarci na innych ludzie mają sekrety, o których nie mogą powiedzieć nikomu, nawet swoim najbliższym. Dziś przed wami kolejna piękna historia, ale zanim posłuchasz, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij ikonę dzwonka i koniecznie zostań ze mną do końca. To był kolejny piękny dzień na greckiej wyspie Santorini. Alex od dzieciństwa uwielbiał spacerować po plaży, ale dziś było wyjątkowo, bo dziś Alex po raz pierwszy poszedł na plażę ze swoją świeżo upieczoną żoną Agatą. Dziewczyna wygrzewała się pod czystym, jasnym niebem, podziwiała błękitne morze i szeroko się uśmiechała, bo jeszcze do niedawna nie śmiała nawet marzyć o relaksie w tak pięknych okolicznościach. Nadal trudno było jej uwierzyć, że wszystko to dzieje się naprawdę, że poślubiła mężczyznę, którego kocha i buduje z nim wspólne, szczęśliwe życie. Właśnie spełniały się jej najskrytsze marzenia. Agata pochodziła ze średnio zamożnej rodziny. Zawsze dobrze się uczyła i wiedziała, że w przyszłości na pewno chce ukończyć studia. Zgodnie z planem dostała się na wymarzony kierunek i pilnie studiowała. Utrzymywała się tylko i wyłącznie dzięki niewielkiemu stypendium i skromnej sumie pieniędzy, jaką dostawała od rodziców, ale i tak rzadko wystarczało jej do pierwszego. Żeby było nieco łatwiej, zaradna dziewczyna znalazła pracę na pół etatu jako kelnerka w restauracji. To właśnie tak Agata poznała Aleksa, który przyszedł do knajpy na firmową imprezę. Scena jak z romantycznego filmu. Ona idzie z tacą obładowaną drinkami, nagle potyka się, wylewa wszystko na przystojnego faceta jak z bajki i wtedy dzieje się magia. Piękny nieznajomy zakochuje się w ślicznej, niesfornej dziewczynie, a niedługo później zabiera ją na długi spacer do ich ulubionego miejsca. Nagle klęka i proponuje, by została jego żoną, a ona mówi tak. Niedługo później odbył się wspaniały ślub, podczas którego panna i pan młody wyglądali olśniewająco. Ona piękna, on szczęśliwy jak nigdy dotąd. Na miesiąc miodowy nowożeńcy pojechali do Francji. Spędzali tam cudowny czas, ich pierwsze wspólne wakacje i wszystko byłoby idealnie, gdyby nie jeden mały szczegół. Agata wciąż myślała tylko o tym, jak to pierwszy raz przyszły mąż zaprosił ją do swojego apartamentu w starym, wiktoriańskim budynku o wysokich sufitach. Wcześniej znajdowały się tam mieszkania komunalne, ale kilka lat temu Alex wykupił jedno z nich i tak stał się jego pełnoprawnym właścicielem.
Od razu zrobił tam generalny remont, umeblował i udekorował wnętrze, dzięki czemu przestrzeń w ogóle nie przypominała rudery, którą dom był jeszcze do niedawna. Jednak było w tym coś zastanawiającego, bo właściwie dlaczego Alex, bogacz, który mógł sobie pozwolić na apartament w każdej z luksusowych dzielnic miasta, zdecydował się zamieszkać właśnie tam? Kiedy go o to zapytała, Alex wyjaśnił Agacie, że to jedyne mieszkanie, gdzie czuje się jak w domu, ale nie wchodził głębiej w szczegóły. Alex wydawał się Agacie po prostu idealny, inteligentny, dobrze wychowany, wesoły, wyrozumiały, uprzejmy, ubóstwiała go. Była niemal pewna, że spotkała na swojej drodze prawdziwego anioła. Na pierwszej randce u niego w domu chłopak oprowadził Agatę po przestronnym mieszkaniu, ale w holu dziewczyna zauważyła dziwne drzwi, które wyglądały na bardzo stare i zupełnie nie pasowały do reszty. Pomalowane ciemną, brudno-niebieską, odpadającą farbą tylko oszpecały całość i psuły wrażenie. Ciekawska z natury Agata od razu zapytała Aleksa, co jest za tajemniczymi drzwiami i wtedy stało się coś naprawdę dziwnego. Chłopak zachmurzył się, zacisnął zęby i warknął lodowatym tonem. Nigdy, ale to przenigdy nie otwieraj tych drzwi. Nawet jeśli będziesz tu mieszkać, nie waż się do nich zbliżać. Tylko mnie wolno tam wchodzić, zrozumiałaś? Widząc reakcję ukochanego, Agata się przestraszyła. Nigdy nie widziała na jego twarzy aż tak surowej miny. Ojejku, już dobrze, skoro tak ci na tym zależy, odpowiedziała dziewczyna i starała się o tym nie myśleć, bo w końcu nic to między nimi nie zmieniało. Czas mijał. Młoda para pobrała się i cieszyła wspólnym życiem, ale od czasu do czasu Agata nie mogła opędzić się od myśli o tych dziwnych, obskurnych drzwiach w ich mieszkaniu. Co może tam być? Dlaczego Alex nie chce o tym spokojnie porozmawiać? Tylko za każdym razem, jak napomknę o drzwiach, wścieka się i zaczyna krzyczeć, albo zamyka się w sobie, natychmiast ucina temat i milknie. Którejś nocy Agata nie mogła spać. Przewracała się z boku na bok, bezskutecznie próbując odegnać męczące ją myśli. Kiedy wreszcie udało jej się zasnąć, obudziły ją dziwne odgłosy. W łóżku nie było Aleksa. Agata szybko wstała i poszła go szukać. Przeszła przez wszystkie pokoje i korytarz, ale nigdzie go nie było. Po dłuższej chwili usłyszała jakby cichy szloch dochodzący gdzieś z oddali. Zza zakazanych drzwi dochodziła smuga światła, a w środku najwyraźniej był jej mąż. I nie wiedzieć czemu płakał. Agata wstrzymała oddech.
Nadstawiła uszu. Usłyszała cichy szept, a potem głośny śmiech Aleksa i aż podskoczyła z wrażenia. Jej serce biło jak szalone. Wyobrażała sobie, że za zakazanymi drzwiami dzieje się coś naprawdę strasznego, ale nie odważyła się podejść bliżej i grzecznie wróciła do łóżka. Rano Aleks jak zwykle był dla niej czuły i delikatny. Oznajmił, że jutro wyjeżdżają do Saint-Tropez i tak oto znalazła się na ciepłym piasku francuskiej Riviery, bez przerwy rozmyślając o tym, co wydarzyło się w nocy tuż przed wyjazdem. Zamartwiała się, co takiego robił w pokoju jej mąż. To wtedy zdecydowała, że jak tylko wrócą do domu, poszuka klucza do dziwnych drzwi i dowie się, co się za nimi kryje. Wakacje minęły szybko. Para bezpiecznie wróciła do domu i nadszedł czas na wykonanie planu. Dość szybko udało jej się znaleźć skrytkę, w której Alex chował klucz do tajemnego pokoju, ale w końcu, kiedy wyszedł z domu, dziewczyna podeszła do drzwi i drżącymi dłońmi włożyła do dziurki mosiężny klucz. Przekręciła go i ostrożnie otworzyła drzwi. Trzęsąc się ze strachu, stała na progu bardzo dziwnego starego pokoju. Jest tu kto? Zapytała nieśmiało, ale nie dostała żadnej odpowiedzi. Obawiając się, że Alex zorientuje się, że wtargnęła na jego terytorium, Agata wspięła się na palce i ostrożnie weszła do środka. W pokoju pachniało stęchlizną. W oknach wisiały stare, wyblakłe zasłony, które próbowała nawet odsłonić, ale było na nich tyle kurzu, że już przy lekkim poruszeniu Agata zaczęła się dusić i kaszleć. Kiedy doszła do siebie, spokojnie krok po kroku przeszła po całym pokoju. Był przeraźliwie ponury i prawie nic w nim nie było. W rogu stało stare sprężynowe łóżko i antyczna szafa, a tuż obok poobijany stół i krzesło. Było tam też radio i drewniana półka na książki, które stały poustawiane równiutko, jak od linijki. Wymięta pościel wskazywała, że ktoś jeszcze niedawno leżał w łóżku, pod którym stały stare, zniszczone kapcie, nadające się już tylko na śmietnik. Na stole leżały porozrzucane wyblakłe gazety, haczyki i błyskotki do łowienia ryb, a na półce leżały okulary w ciemnych oprawkach. Agata podniosła gazetę, zerkając na datę. Listopad tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. To niesamowite, pomyślała, jakby czas w tym pokoju zatrzymał się na całe czterdzieści pięć lat.
Agata rozejrzała się po pokoju, skonsternowana, o co może chodzić, po co Aleks tu wchodzi i z kim rozmawia, co może wywołać u dorosłego mężczyzny taki płacz. Dziewczyna rozejrzała się wokół i zauważyła na komodzie starą czarno-białą fotografię. Malutki chłopczyk na zdjęciu stał nad jeziorem i trzymał w dłoniach wędkę. Za jego plecami stał nieznajomy mężczyzna. Kim są ci ludzie? Zastanawiała się Agata, kiedy nagle usłyszała dźwięk otwierających się drzwi wejściowych. Przerażona była pewna, że to Aleks wrócił wcześniej do domu. Szybko złapała za klucz, wybiegła z pokoju i próbowała go zamknąć, ale drżące ręce odmówiły jej posłuszeństwa. W oddali słyszała zbliżające się kroki jej męża. Co się tu wyprawia? Po domu rozległ się wściekły głos Aleksa. Agata była tak roztrzęsiona, że nie była w stanie kłamać i szybko powiedziała mężowi wszystko, co od tak dawna leżało jej na sercu. Słuchaj, Aleks, ja już nie mogę tak dłużej żyć, widząc, jak ukrywasz przede mną coś ważnego, mówiła. Raz słyszałam, jak tam byłeś i płakałeś, a ja wciąż nie wiem dlaczego. Agata, tyle razy prosiłem cię, żebyś tego nie robiła, wykrzykiwał wściekły, po czym wybiegł z domu i trzasnął drzwiami tak mocno, że aż ze ścian odpadł tynk, a wazon, który stał w korytarzu, spadł na ziemię i rozbił się na małe kawałki. Agata, cała we łzach, próbowała dzwonić do męża, ale nie odbierał. Zapadła noc. Aleks nie wrócił do domu. Jego żona siedziała sama, nie wiedząc, co robić. Nawet na chwilę nie zmrużyła oka, ale jej mąż wciąż się nie pojawiał. W końcu nad ranem usłyszała dźwięk otwierających się drzwi. Aleks wszedł do salonu i w milczeniu podszedł do okna. Dziewczynka cichutko stanęła za jego plecami i przez dłuższą chwilę stała tam cała we łzach, nie mając pomysłu, jak rozpocząć rozmowę. Nareszcie sam zaczął mówić. Opowiadał, że to nowoczesne, przestronne mieszkanie w latach siedemdziesiątych było mieszkaniem komunalnym. W pokoju z niebieskimi drzwiami mieszkali jego rodzice. Matka zmarła przy porodzie, a ojciec wychowywał go samotnie. Stać ich było tylko na najpotrzebniejsze rzeczy, ale chłopiec miał z ojcem niezwykłą więź. Byli ze sobą bardzo blisko. Mały ufał mu bezgranicznie. Tato zawsze go wspierał, czytał książki i zabierał na ryby. Był pewien, że Aleks osiągnie w życiu wielki sukces. To dzięki niemu młody chłopak uwierzył w siebie, a kiedy tata zmarł, stracił nie tylko ukochanego ojca, ale też swojego jedynego i najlepszego przyjaciela.
Po jego śmierci uznał, że wykupi wszystkie pokoje w mieszkaniu komunalnym, w którym się wychował i będzie w nich mieszkał, a swój pokoik z dzieciństwa zostawi dokładnie takim, jaki zawsze był. Kiedy tam wchodził, przenosił się do przeszłości, do najpiękniejszych lat dzieciństwa, które spędził z dobrym, mądrym, wciąż jeszcze młodym i zawsze wesołym ojcem. Agata długo nie mogła wydusić z siebie ani słowa. Stała w szoku, ocierając łzy, a chwilę potem delikatnie objęła ukochanego męża. Podobała ci się dzisiejsza historia? Jak myślisz, dlaczego Alex od razu nie powiedział Agacie całej prawdy o zakazanym pokoju? Dzięki za obejrzenie. Pomóż dotrzeć nam do szerszego grona. Wyślij link do znajomych i udostępnij go na Facebooku. A teraz nie przegap filmiku, który właśnie się pojawił. Dzięki i pozdrawiam.